Ja jeszcze tak wrócę, bo pan prezydent wiem, że był na memoriale pani świętej pamięci Marii Kaczyńskiej w Rabce. Pan prezydent, będąc tutaj, chyba chodząc do szkoły średniej, przebywał w naszej gminie. Może mamy tutaj piękny wyciąg w Laskowej, pewnie ładniejszy niż w Rabce. Może zorganizujemy jakiś memoriał imieniem prezydenta. Wtedy pan prezydent nas zaszczyci swoją obecnością. Apelujemy o to. Może pani premier.
Ja od razu odpowiem. Proszę Państwa, to ja mam wniosek, powołajmy taki komitet organizacyjny. To jest genialny pomysł. Jestem pewny, że takie spotkanie sportowe no, byłoby zaszczycone przez wiele ważnych osób. Widzimy dobrze, że no, jest zainteresowanie tym memoriałem świętej pamięci Marii Kaczyńskiej. Ja tam osobiście też brałem udział w każdej z edycji. Nie ukrywam, że rok temu z narażeniem, jak to mówi się, życia i zdrowia, ponieważ warunki na Polczakówce koło Rabki są bardzo trudne. To znaczy raz, że jest to szalenie wymagający stok. Myślę, że Laskowa tutaj pod tym względem mogłaby konkurować, ponieważ jest stokiem bardziej łagodnym i bardziej przyzwoitym dla amatorów, a przecież idea jest taka, żeby jak najwięcej ludzi w tym wzięło udział, więc potraktujmy to, Panie Przewodniczący, jako wyzwanie, stwórzmy komitet organizacyjny. Na pewno to jest dobra myśl i fakt jest taki, że już nie wyprzedzimy tamtego memoriału, ponieważ on miał piątą edycję w tym roku, ale jestem pewny, że można byłoby coś takiego zrobić.
Pani przewodnicząca deklaruje, że od dziś zacznie ćwiczyć na nartach jazdę, jeżeli tylko pan prezydent <laughs> przyjedzie do Laskowej. Proszę bardzo, pan wójt chciał zadać.